Ta, zimne frytki dodała vlogmasa. Życie w dramie vlog. To nie jest vlogmas.
Siema! Nagram sobie mały vlog. Nie mam pojęcia, jak ja mam <laughs> zacząć ten filmik. Mamy czwartek, mamy trochę rzeczy do zrobienia, ale wieczorem jadę na drwala z moim tatą i będzie to drwal przedpremierowy. W Polsce będzie 20 listopada chyba zwykły, a tydzień później inne opcje. Ja czekam na kurkową, ale stwierdziliśmy, że na poprawę humoru idziemy na drwala do Czech, więc fajnie. Jednak to tak dopiero po południu, a ja jeszcze muszę parę rzeczy
Dobra, to się nadaje, kurwa, na warszawskie zapalenie opon mózgowych. Mam ochotę na drwala, więc wsiadam w auto i jadę do Czech na drwala.
załatwić. Maluję się teraz, ale tak naprawdę ja nie wiem, czy ja nie pójdę na jakąś saunę i będę się malować drugi raz, ale to nie ma nic złego, jestem dziewczyną, kocham się malować. Mam już brwi i oczy, bo zapomniałam, że ja chcę nagrywać. I dokończymy sobie razem buzię
Ej, ona jest tu pijana?
i pogadamy. Dla was takie małe story time, bo milczenie jest złotem, a nie jest w moją stronę. <laughs> Są teraz najgorsza długość włosów, w ogóle nie potrafię ich nosić rozpuszczonych i tak czekam, aż one mi odrosną, bo robią mi się w ogóle na takiego Mikołaja Kopernika. Już chciałabym mieć za ramiona chociaż tą Jezusową długość. Wracając.
Mega slay. Jakby kopernikowa długość jest chujowa, ale Jezusowa długość jest slay. Zapamiętajmy.
Story time o tym, jak spotykałam się z jednym chłopakiem. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie są różne etapy spotykania się. Etap, który dąży do związku, jest etap, gdzie się poznajecie, w ogóle niezobowiązujący. Jest etap, kiedy w ogóle nie wiecie, na czym stoicie i tak dalej, i tak dalej. To jest życie, kto tam jeszcze nie był, no to
Ej, przesadziłam, bo mi neta wyjebało.
XD.
Przepraszam. Aż mi neta wyjebało od tego, jak zaczęłam to robić.
Spotykałam się z jednym chłopakiem. Na początku bardzo mi się on podobał. Bardzo. Był wysportowany, przystojny, zaradny taki życiowo, co jest super, że chodził do pracy i gdzieś tam też był zabawny. Same fajne pozytywy. Spotykaliśmy się może jakieś pół roku. W trakcie tego spotykania, ja to mówię mega w skrócie tą historię, bo ja się boję już cokolwiek mówić przed tą kamerą. <laughs> PTSD. A w trakcie tego spotykania się wychodzić różne zachowania tego chłopaka. Traktował mnie bardzo przedmiotowo. Mówił do mnie okropne, chamskie rzeczy. Pojechałam na domki po prostu z tym chłopakiem i z jego przyjaciółmi. I na tych domkach
I się okazało, że był najgorszy z ekipy. Klasik. Klasik. Kto tam nie był, nie?
nie dość, że usłyszałam parę przykrych tekstów, jak zwykle, zresztą wtedy, w tej relacji, to miałam okropnego doła, wtedy to jeszcze wszystko było, zanim poszłam na terapię, też mieszkałam w innym miejscu z innymi znajomymi. I był dla mnie po prostu traumatyczny. Wszyscy byli na dole i sobie imprezowali, a ja siedziałam na balkonie sama i płakałam cały czas, nawet dla którego właśnie stricte tam przyjechałam, bo myślałam, że będzie lepiej. To on siedział na dole i bawił się w najlepsze, a jego koledzy siedzieli ze mną i mnie pocieszali. Siedzieli ze
Przynajmniej, girl, przynajmniej pocieszali cię ci lepsi z ekipy.
mną, pili herbatę. I to był moment, kiedy ja pomyślałam, że wybrałam najgorszego z ekipy.
Mamy to.
To nie w takim momencie pomyślałam, że wybrałam najgorszego z ekipy. Wam coś jeszcze, moi OG widzowie. Zaraz wracamy do tradycyjnego kontentu, nie chcę już w ogóle o tym
Ona jak daje te paznokcie, to mi internet wypierdala, no. Ona czaruje mnie paznokciami.
od tego, żeby dawać rozrywkę, coś sobie, nie wiem. I zawsze się kreowałam na autentyczną osobę, która popełnia błędy i nie ma wyidealizowanego życia, ale nigdy nie chciałabym być czyimś autorytetem. Jest to dla mnie za duża odpowiedzialność dla dziewczyny, która sama ma 40 tysięcy rzeczy do przepracowania. Tak czy siak cieszę się, że mam jeszcze swoich ludzi i tutaj oficjalnie chciałam wam za to wszystko podziękować.
Nie ma za co, girl.
Powiedz, użyło mi się makijaż. Fixer. O, ten fixer kocham. Zakleiło mi mordę tak jak powinno. <laughs> Dobra. Zbieram się, a z wami się zobaczę już, jak będziemy jechać na bala.
Od wyboru języka English. Dobra, słuchaj, bo ja widzę, że ty wybierasz pierwsza, a wiem, że masz intuicję, to wybierz dla ojca coś fajnego, tylko nie wybieraj tego najgorszego z ekipy, dobra?
Nigdy bym ci tego nie zrobiła.
No, najgorsi z ekipy są dla ciebie.
To jest coś jalapeno, tato?
Szanuję tego tatę. Nie dość, że za wsparcie córki w trudnej sytuacji ten, to jeszcze za taki dystans. Bardzo duży, bardzo duży plusik. Bardzo duży plusik tutaj dla taty. Jakbym ja powiedziała coś takiego jak ona w internecie, to ja bym już nigdy do Radziszowa nie wjechała, nie? Byłaby taka brama, byłby taki znak z moją przekreśloną mordą i byłoby: tej pani nie wpuszczamy. No.
Jest sos żurawinowy.
No to może sosy weźmiemy różne. To weź, tak.
Tak, weźmiemy różne sosy na próbowanie. A lemon chili, dobra.
Ten, limon, limon, limon chili, limon chili.
<gasps> Patrzcie!
Plum, plum, plum.
Śliwka i cynamon.
Dobra, ale ekstra.
Ja chcę strasznie ten żurawinowy, bo ja go dam do drwala, wiesz?
Obrzydliwe.
Dobrze, okej.
Z blue cheese w ogóle Baszkona by się popłakała, bo ona go kochała.
To weźmy, kupmy baszkonię i zawieziemy jej.
Ej, no kupię je i przywiozę, dobra.
Tak, to dobra. To był mój pomysł.
Sos z maka.
Okej. <laughs> 112 zł? Chyba normalnie.
Boże, kochany. I tak, dobra.
A to ciastko ładnie pachnie.
I teraz tak, co my tu mamy?
A mamy takie same w ogóle kanapki.
Dobra. Czekaj, a jalapeno te są?
Ej, ten blue cheese to jest w ogóle dressing do sałatki, a nie taki sos do frytek jak kiedyś. Ale i tak to wezmę Baszkonie.
Tak, proszę.
Ej, ale czuję w tym coś... Jak jest taki smak.
Tam jest limon, limon.
A, limonka.
Limon.
Gdzie ja to jadłam? Ale muszę wciągnąć bekon.
Limon, limon.
Dawaj. Wypyciam sobie mój bekon tym i go włożę do środka.
Aha.
Najważniejsze, że każdy hamburger ma zielone. Bo jak jest zielone, to od razu możesz mówić, że masz dietę. Przyznanie jest bardzo dobry.
Mhm.
Ale my mamy nowe odkrycie. Odkryliśmy coś lepszego od McDonalda.
To jest to niespodzianka.
No, zobaczysz. Jedziemy tam.
A wrapa zostaw. Jak coś to ja wrapa mogę dojeść. Ale w ogóle nigdy nie jadłam grillowanego kurczaka z maka.
Bo w Polsce nie ma.
No mam. No jest zajebiście. Śliwka cynamon, ale to będzie gorące, pewnie poparzy mi całą twarz.
A wiesz, jak się nazywa żona popa? Popa żona.
<laughs>
Najlepsze ciastko, jakie jadłam w McDonaldzie. Coś z tych ciastek McDonaldowych. Uważaj. No tego wrzątek.
Bym był poparzony. Ale żar.
Ale pycha. A ty mnie na autostradzie wyrzucisz? Bo ja na 20 do pracy.
Leci, leci, leci.
Gdzie?
Tak.
Matko. Coś takiego jest Max Burgers i ja to kocham. I ja to kocham.
To coś pysznego.
Pyszne.
Lodzik jest lodowaty, a to ciastko jest wrzące.
Naprawdę. Max Burgers są dwa rodzaje tego i czekolada, a oprócz tego jeszcze jest ciastko z malinkami gorącymi i na to też są lody.
Nie wiem, co oni jedzą.
Petarda, co?
No, lepsze niż Max Burgers. Ta czekolada jest tutaj bardziej czekoladowa, tam jest taka dziwna.
Po prostu. I co? Sorpresa udana, co?
Tak.
O.
Co to powiedziałeś?
Sorpresa.
Co to znaczy?
Kurwa, ucz się języków.
Jadę właśnie do apartamentu. Wynajęłam sobie, żeby posiedzieć z przyjaciółkami, bo nie mam jak ich ugościć w moim pokoju. Jestem spóźniona jak
Kurwa, i było tak dobrze. Czy to nie mógłby być kanał jej ojca? Jedno ujęcie pierwsze sama zrobiła i właśnie powiedziała, że wynajęła apartament, bo nie ma się gdzie spotkać ze znajomymi. I już mnie rozjebała. <laughs>
zwykle. Właśnie jadę odebrać moją przyjaciółkę z dworca i spędzimy sobie dzisiaj taki girly night, którego potrzebuję. Zabieram was choć trochę ze mną. Jesteśmy w apartamencie i będziemy robić właśnie pizzę.
Raz, dwa, trzy, cztery. Będzie 8 kawałków.
Poszeczka, aha. Tak się prezentuje.
Wygląda mega pięknie, szczerze, naprawdę powinniśmy mieć zakład pizzerski. <laughs> Też po prostu pizzeria.
Koniecznie. I może w to wyciągniemy blaszkę? A nie!
Tak.
Bo się poparzysz.
A, moja mama już mnie tak nauczyła.
To właśnie przeraża, że ja o wszystko zapominam i w ogóle nie myślę, co ja robię, bo...
To dlatego twój tato się ostatnio wkurzył, jak klucze zostawiałaś w domu.
Tak, właśnie zostawiam ten klucze i on od razu musimy porozmawiać. Zostawiasz auto otwarte, zostawiasz dom otwarty, zostawiasz to otwarte, tylko ja nawet nie wiedziałam, że to ja zostawiam to.
Z drugiej strony
Ja, wiesz, ja w ogóle dzisiaj jak szłam...
nie ufasz już sobie, ja też już tak mam.
No ja nie wiem, ja mam wrażenie, że mam początek jak z kamera, ale to mój tata mi tłumaczył, że my mamy strasznie dużo bodźców telefonu i...
Ja też. My mamy w ogóle, mam wrażenie, że strasznie dużo stresu. Ja mam wrażenie, że ja
Wynajęła apartament, żeby ugościć koleżankę i zrobić z nią pizzę.
Bo mają bardzo dużo stresu. Czy jesteśmy on the same page? On the same planet? Kurwa.
Ja w ogóle, od kiedy daję na przykład muzykę, mam stres non-stop, bo ja wiem, że ja muszę non-stop coś nagrywać i ja się tym cieszę, ale mnie to stresuje, że ja się boję, że wiesz, z tego nie będzie efektów, albo że nie będę mogła wypisać tekstów, że wpaść na nic, że stresuje mnie to, że coraz mniej mam czasu, że te lata lecą, a mi to tak wolno idzie.
Tak. Wiem, że jesteś regularna.
Z głowy, że dobra, kiedy do Pablo się umówić? Jezu, praca, kiedy do Notki pojechać, kiedy zadbać o tą, o tę, o babcię.
I że myślisz o 40 rzeczach na raz, ale też masz tak, że przez to nie dokończysz żadnej z tych myśli?
Tak. No w sumie tak, no to jest typowe.
Że nikt oprócz naszej dwójki tak nie ma, że jest taki nierozgarnięty, bo ja wiem, że ja i ty, my jesteśmy takie właśnie, że...
Mhm.
No mega, jesteście takie unikatowe. Boże, nikt tak nie ma, że ma 40 rzeczy na głowie. Boże. Wy tylko tak macie, tylko wy jesteście takie zestresowane. Boże, a co jak one sobie zdadzą sprawę, że kiedyś umrą i że wszystko to, czym się przejmują teraz, nie będzie miało żadnego znaczenia. Kurwa, ale wtedy vloga nagrają, jak ogarną.
I got what you get in 10 years, in 2 days. Ladies love me, I'm on my cool J. If you get what I get, what did you say? Widać prawie chyba różnicę. Ja mam wrażenie, że to sprzed. Ta storka jest tak boomerowa, patrz. Kliknij, żeby zrobić pizzę.
Pizza? A i to jest równe raz i dwa?
6. Powiem ci tak, te są większe niż ten. Ten może zostać, jak najbardziej.
Ale ten chyba się z tym poje.
Ale chyba ci się pokićkało, kurwa. No zresztą, zawsze każdy może mieć ten, ten i ten.
<laughs> Czyli na przykład ty.
Zawsze każdy, na przykład ja.
Cheers.
Cheers. Lubię. Lubię.
A my gotujemy.
Hey, this is so easy to do.
Mamy niedzielę, jak się czuję, jest... <laughs> Nie no, jest znacznie lepiej. Piątek z dziewczynami i mój czas z tatą był mi bardzo potrzebny. I dzisiaj chciałam pojechać w dzień, sobie zrobić taką wycieczkę, ale zapomniałam, że ja mam na weekend studia. I wczoraj miałam studia i dzisiaj też miałam studia i stwierdziłam, że żeby nie przeleżeć tego dnia przed laptopem, to pojedziemy na spacer. Ostatnio jak przyjeżdżałam, bo mam wrażenie, że takiego miejsca ze stawikiem i tam dzisiaj pojedziemy. O, super, mam trasę wyznaczoną nawet.
Ona jedzie na spacer?
Ej, jakim cudem my dwie jesteśmy praktycznie w tym samym wieku, a mamy tak różne życia. Jak? Ja nie wyobrażam sobie jechać na spacer. No ale czajcie, że z nas dwóch to ja jestem po udarze? To jest pojebane.
Say I need to be afraid of losing everything.
Jak niby mam przegrać, co już wygrałem dawno temu.
Poznaj moją historię, nim znieważysz moją ksywę, bo ci tego nie zapomnę, zemsta ma grubą kursywę.
Come on, baby, no lie, know you want me in your life. Cause how the fuck I'm still up? Yeah, niggas don't speak my language.
Ogólnie głupio mi, bo mam taką lampkę. Nie wiem, jak wam to pokazać. Taką lampkę mam. Trochę na siebie jeszcze nie chcę zwracać uwagi, bo mam delikatne anxiety, jak wychodzę do ludzi. Ale dobra, zobaczymy, jak jest bez tego. Gówno. To trudno, będą się ludzie musieli przyzwyczaić, że jestem celebrytką. Jak wam mówiłam przedtem, jak
Slayer.
gadałyśmy z Patką na vlogu, że ja mam problem z pamięcią, to właśnie raz zostawiłam otwarte auto, a raz zostawiłam go z włączoną lampką w środku. Jeszcze raz miałam taką sytuację, że zostawiłam go na światłach awaryjnych, nie wiem czemu, ich nawet wtedy nie włączyłam, ale ok. Patrzcie, no i znalazłam jeziorko. Ogólnie kiedyś jak wyobrażałam sobie Katowice, to myślałam, że Katowice to nie wiem, to jest jakieś miasto zrobione z węgla, papier, w ogóle nie ma
Boże, przecież to trzeba kurwa rozchodzić. Muszę chyba pojechać na spacer. Bo nie wytrzymię.
Tej natury, ale jednak jest strasznie dużo zieleni, ścieżek do biegania, lasów, więc no szczerze, trochę nie lubiłam Katowic, ale trochę coraz bardziej się do nich przekonuję. Dużo osób w ogóle jak mnie spotyka gdzieś z internetu, to myśli, że jestem z Warszawy, co by było bardzo fajne, bardzo chciałam mieszkać w Warszawie, ale to kiedyś.
To ona ma warszawskie zapalenie opon mózgowych, nie mieszkając w Warszawie, widzicie? Można? Można. Dla chcącego nic trudnego. Miłoszelk, dzięki za 70 subika, witam serdecznie.
Następnym razem jak dziewczyny do mnie przyjadą do Katowic, to tutaj przyjdziemy. Patrzcie, jaki pomost! Jezu, szczerze mi się marzy kiedyś z dziewczynami spróbować morsowania, ale to by mógł zrobić każdy, tylko nie Patty, bo Patty jest przeziębiona, jak kostka lodu przykłada do twarzy.
Ach, ta Patty!
Jestem już po spacerze i będę wracać do domu chyba i tak jeszcze nadrabiać studia, bo mam trochę zaległości z października. Chyba jeszcze zbiorczo pod koniec podziękować jeszcze raz za wszystkie dobre wiadomości, ale też chciałam podziękować za konstruktywną krytykę, która się znalazła o dziwo gdzieś tam w tej fali. Wzięłam wszystko na plecy i takie coś też zawsze bardzo doceniam, kiedy ktoś mi potrafi powiedzieć, co robię źle, nie grożąc mi śmiercią. Trzymajcie za mnie kciuki i do następnego.
Nie popieram życzenia komuś śmierci. Popieram również krytykę konstruktywną czy mniej konstruktywną krytykę, ale gróźb i wyzwisk nie tolerujemy. Możemy być z dwóch różnych światów, możemy mieć inne wartości, możemy mieć inne moralności. Wyjebane. Niech sobie dziewczyna żyje. My się możemy pośmieć. Ona się może pośmiać z nas. I to tyle. Pozytywny przekaz, świry wariaty. Prawda? Niech se żyje swoim życiem, a my się możemy tylko śmiać, jakie to życie jest odklejone od naszego. No. Tak ma być. A po co to oglądaliśmy, Kasia? Żeby się pośmiać z odklejonego życia innych ludzi.
Mam dosyć ludzi i chcę odnaleźć spokój. Zaglądam w jedno miejsce, w którym robię dużo kroków. Nie szukam powodu i zawsze znajdę sposób. Dobry beat i mikrofon to moje antidotum. Kiedy mam dosyć ludzi i chcę odnaleźć spokój, zaglądam w jedno miejsce, w którym robię dużo kroków. Nie szukam powodu i zawsze znajdę sposób. Dobry beat i mikrofon to moje antidotum.